Przyjmijcie światło Chrystusa.
Przyjdź, Duchu Święty, otwórz moje serce i umysł na czas zdawania egzaminu dojrzałości. Duchu Święty, potrzebuję Twojego światła, które rozproszy męki mojej niewiedzy, oddali niepotrzebne lęki i pokusę nieuczciwości. Duchu Święty, spraw, by moja wiedza była rzetelna i użyteczna. Niech nauka przyniesie radość i mądrość odkrywania dzieł Bożych i Bożej miłości. Duchu Święty, zabierz egoizm i pychę, bo wszystko, co wiem, jest Bożym darem. Duchu Święty, orzeźwiaj moją duszę i umysł, wysław mi siły i wolę. Duchu Święty, daj moc i pokój i nie pozwól poddać się, gdy przyjdzie porażka. Duchu Święty, oddaję Ci z całego siebie. Chcę służyć moją wiedzą Tobie i braciom. Przyjdź, Duchu Święty. Amen.
Uklęknijcie. Z całą wspólnotą Kościoła chcemy się teraz gorąco za Was modlić. Wszechmogący Boże, Twoja mądrość przewyższa Ludzkie poznanie. Ty obdarzasz tych młodych ludzi łaską wiary w Ciebie. Prosimy Cię w tych nadchodzących dniach, daj im odczuć jeszcze bardziej Twoją ojcowską obecność. Ześlij swojego ducha i obdarz swoimi darami, mądrością, umiejętnością, radą, męstwem, spokojem, pewnością siebie. Przyjdź w swojej nieskończonej miłości i błogosław im, aby w każdym czasie odkrywali Twoje działanie. Przez Chrystusa Pana naszego. Może Wam się wydawać, że to, co będzie jutro się działo i w następnych dniach, to jest niesamowity czas. Pewnie tak, ale z perspektywy lat pomyślicie sobie, że to był taki drobny epizodzik. I myślę, że Wasi rodzice to potwierdzą. Sam po siedemnastu latach, jak sobie przypominam, to był taki stryczek w czasie. To, co przed Wami, wybór drogi życiowej, to jest najistotniejsza kwestia. I teraz chcemy o to wspólnie z Wami poprosić Pana Boga.
Panie Jezu, Chryste, mój przyjacielu i bracie, który wpatrzony jesteś we mnie spojrzeniem życzliwym, przyjaznym, pełnym pokoju. Pomóż mi rozpoznać i wypełnić Twoją wolę. Staję przed Tobą na progu ważnego etapu mojego życia, gdyż wiem, że tylko w Tobie znajdę odpowiedź na najważniejsze pytania o szczęście i radość. Tobie powierzę moją przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Dobry Boże, bez którego nikt nie wie, dokąd zmierza i nie potrafi nawet zrozumieć tego, kim jest. Proszę Cię, byś wskazał mi drogę mojego życiowego powołania. Ty sam jesteś źródłem prawdziwego życia, z którego pragnę czerpać. Wspomóż mnie swoją łaską, bym dokonywała mądrych i przemyślanych decyzji, tak bym wzrastała Twoją chwałą.
Panie Jezu, dziękuję Ci za dar mojego życia i proszę, bym nie zmarnował żadnego z talentów, które złożyłeś w moje ręce, by czynić ten świat bardziej przyjaznym każdemu człowiekowi. Pragnę całym sercem odpowiedzieć na powołanie, które dla mnie przewidziałeś. Dlatego wspomóż mnie, bym mógł je rozpoznać, przyjąć i wypełnić tak, by radość Twojej obecności w moim życiu była świadectwem dla świata.
Panie Jezu Chryste, Tobie, Tobie zawierzam moją młodość, entuzjazm i pragnienie pokoju obecne w moim sercu. Tobie zawierzam wszelkie moje troski, lęki i niepokoje o przyszłość. Ty sam wiesz, jak bardzo pragnę być szczęśliwy. Dlatego proszę, daj mi ducha męstwa i odwagi w wypełnianiu Twoich planów na moje życie.
Kiedy czasem się stresuję, to niektórzy z Was mi mówią, proszę księdza, bez spiny luzu. To samo chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Będzie dobrze, Pan Bóg działa. Powodzenia. Możecie wrócić do swoich miejsc.